W Radzie Miejskiej chciałbym się zająć następującymi sprawami.
Wsparciem lokalnych inicjatyw społecznych, młodzieżowych klubów sportowych, klubów seniora, kół gospodyń, jednostek OSP oraz innych ważnych inicjatyw społecznych, które pojawiają się w trakcie trwania kadencji Rady Miejskiej. Bardzo ważnym zadaniem są działania mające na celu rozwój istniejących i tworzenie nowych miejsc pracy. Mówiąc o utworzeniu nowych miejsc pracy, nie można zapomnieć o wsparciu lokalnej przedsiębiorczości. Niskie gminne podatki, dostosowanie infrastruktury miejskiej w celu ułatwienia dostępu klientom do sklepów i zakładów, zaangażowanie w pozyskiwanie funduszy zewnętrznych, wykorzystanie walorów przyrodniczo-rolniczych naszego regionu. Mamy XXI wiek i nadal na terenie naszej gminy są miejsca, gdzie nie ma kanalizacji czy bieżącej wody. Działania w tym zakresie są bardzo istotne, podobnie jak uregulowanie gospodarki wodnej. Zdrowie i bezpieczeństwo mieszkańców to podstawa. Stąd współpraca z gminnymi, powiatowymi i uzdrowiskowymi jednostkami służby zdrowia w celu zwiększenia dostępności usług medycznych oraz zorganizowanie systematycznych akcji profilaktycznych. Nie można w tym zakresie zapomnieć o dzieciach i młodzieży. Współpraca z policją, sanepidem, strażą pożarną ma bardzo duże znaczenie w profilaktyce uzależnień oraz wyposażeniu młodych ludzi w praktyczną wiedzę i umiejętności dotyczących edukacji prozdrowotnej, a także zachowania bezpieczeństwa zarówno wobec siebie, jak i innych. W działania dotyczące zdrowia mieszkańców wpisuje się również utworzenie niskoemisyjnego transportu gminnego, pozyskiwanie funduszy unijnych w tym zakresie, w celu szybkiej i dostosowanej do potrzeb mieszkańców i gości komunikacji między miastem, zdrojem oraz sołectwami. Muszą być także podjęte działania w zakresie poprawy bezpieczeństwa w miejscach, w których dochodzi do częstych wypadków drogowych. Zintensyfikowanie działań mających na celu poprawę jakości powietrza oraz czystości naszych wód i lasów, w tym zwiększenie ilości terenów zielonych. Będę zabiegał o scalenie powstałych i zaplanowanych tras rowerowych w jedną integralną całość, a także utworzenie ogrodzonego wybiegu dla psów. Bardzo często poruszanym z Państwem tematem jest potrzeba rzetelnej informacji dla mieszkańców o wydatkach i wpływach do budżetu, a także konsultowanie dużych inwestycji podjętych na terenie gminy. Gwarantuję stały kontakt z mieszkańcami w celu uzyskiwania informacji dotyczących ich potrzeb.
Proszę Państwa o głos w wyborach samorządowych 7 kwietnia. Łukasz Chodór, okręg numer 2, pozycja numer 1, lista numer 16. Dziękuję.